Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z, no, z nie byle czym. O Jezu, odwróciłam go no, gór, do góry nogami. Trzy zdrapki za trzydzieści złotych, wkład dziewięćdziesiąt. No, zobaczymy, czy coś fajnego uda się wydrapać. Przydałoby się, naprawdę przydałoby się. Em, krzyżóweczkę już troszkę naddrapałam. Jedną linię, powiedzmy górną liter. No i zostały te dwie jeszcze, nie? Ale te na koniec. Zaczniemy od krzyżówki. No i tak właśnie teraz sprawdzam, czy będzie widać. Chyba widać. I zaczynamy. Szukamy dalej. L. Trzymajcie naprawdę kciuki, bo, bo no ostatnimi czasy jest porażka, że tak powiem. Żarło, żarło i zdechło, jeżeli chodzi o zdrapki i wygrywanie. Więc no, zobaczymy, zobaczymy. L, dobra, tu mamy L. Widać dobrze? Widać. Tu mamy L, tu, tu. W zielone jeszcze nie mam słowa, tu mi się stres ułożyło słowo. No, zestresowana to ja jestem, <laughs> bo sporo kasy wydała, wydałam na zdrapki, a jak na razie kicha. No ale zobaczymy. C. C, C, C. Tkacz. Tutaj mamy C. Tutaj. Hmm, I to chyba tyle. Przechodzimy tutaj. Widać, widać. Muszę zerkać, zerkać, bo ja tak właśnie na dole powiedzmy siedzę i muszę na górę łeb wkładać, żeby sprawdzić, czy widać wszystko na kamerze. Ale chyba jest ok. Co my tu mamy? I. Więc tutaj mamy I. Tu mamy I. Hmm, liryka. Tu mamy I. Trzymajcie mocniutko kciuki, kurczę, żeby naprawdę coś wpadło. Przydałoby się, naprawdę przydałoby się. Tu mamy I. Tu mamy I. Tutaj Nigeria dwa razy. Tu Ikar. A Ikar to chyba ten, co latać nie potrafił, nie? <laughs> Czy jak to było, czy odwrotnie? Czy to jego brat? Nie wiem teraz. <laughs> No, dobra. Szukamy dalej literki J. Wejherowo. Miasto koło mnie, że tak powiem, skąd pochodzę w Polsce. Niedaleko Gdańska. Więc no, rzut beretem. J. Tu mamy Wianie. I tyle. Kolejna litera U. U, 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 U. Tu mamy U.
W ogóle siedzę na dworze, na balkonie. Może na balkonie, przy... no, balkon przyniesie mi szczęście, zobaczymy. O, mamy drugie słowo Udo. W ogóle nie wiem, czy wiecie, Udo to jest też niemieckie imię dla faceta. <laughs> Więc no, troszkę śmiesznie. Więc no, jak to pierwszy raz słyszałam, no to to się naśmiałam, że tak powiem. Ja mówię, jak ty się nazywasz Udo? <laughs> Kolejna literka A. No i zobaczymy, czy A nam coś tu wniesie. Tu mamy A. No tego A to jak zwykle sporo. No ale nie zawsze jak A jest, się wygrywa. Więc zobaczymy. O Jezu, prawie inne zdrapki ze stołu zwaliłam, które zaraz będziemy razem drapać. No i ja liczę dzisiaj na naprawdę fajny odcinek. <laughs> No zobaczcie, tyle A tutaj zdrapałam, a i tak żadne słowo się nie ułożyło. No ale to nic. Sprawdzamy tutaj. Tutaj mamy dwa razy A, tu mamy A w atomie, w Janie, Ikar. O, ktoś krzyczy, dzieci. W bonusowym mamy A, mamy. U było, nie zdrapałam w bonusowym. I było, nie zdrapałam w bonusowym. No, chyba tyle. Dobra. Jedziemy dalej. Kolejna literka to literka Z. I sprawdźmy, czy w zielonej. Tu jest Z, tu jest Z. W tkaczu. Tutaj w gazie. I to chyba tyle, jeżeli o Z. Teraz sprawdzamy tutaj. Rozejm. Tutaj uczulenie. Uczulenie, dobrze. Um, tu mamy Z w bonusowym. Kolejna literka, już przedostatnia, Y. No i czy to Y nam coś tu? Enzym, hymn, liryka. Pierwsze słowo na tej zdrapce, słuchajcie. Na tej stronie, powiedzmy, zdrapki. Y. Tu mamy Y. I to tyle. No i zobaczymy, czy ostatnia literka B. No to ciarno to widzę.
Tu mam tylko jedno B, słuchajcie. Tu było E, ale to... Tu było E. Ale to chyba nic nie zmienia. Tu jest w słowie Bóg, ale G nie było. No i tutaj, czy tu będzie B, a tu ani pół B. <laughs> Więc chyba przegrana. Sprawdźmy C A B. Dokładnie. No niestety. Weźmy sobie pełny portfel. I sprawdźmy, czy tutaj coś z numerem dwa. Um, dobra. I szukamy wygrywających liczb albo korony. No jakby taka koronka wpadła, to naprawdę szczęśliwa bym była. trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem. A mamy jedenaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, siedem obok, dwadzieścia jeden obok, osiemnaście, dwadzieścia osiem, trzy, pięć, dwanaście, jeden, trzydzieści trzy, osiem, trzynaście, dwadzieścia dwa, siedemnaście, dyszka, no i ostatnia szansa w tej grze, szesnaście. No niestety, ta strona przegrana. Zobaczymy, czy tu coś będzie. Koniczy... Jo, jest wygrana, super! Koniczyna, koniczyna. Więc bomba. Sprawdźmy dalej. Moneta, pierścionek, sztabka, klucz, pierścionek, klucz, sztabka, pierścionek, diament, pierścionek, plik i sztabka oraz plik i klucz. No ale jest wygrana, co najfajniejsze. I sprawdźmy, czy kwoty się nam powtórzą trzy razy. No ale jeszcze nie widziałam, żeby ktoś tutaj miał trzy razy to samo. No ale nigdy nie wiadomo. Czekajcie. Drapię, drapię. <laughs> pięćset, pięćset dwa razy. Jeszcze raz pięćset poproszę. No niestety, ale tu będzie zwrot czy coś więcej. I sto złotych! <laughs> Super! Jo, jesteśmy na plusie, słuchajcie, w końcu. <laughs> No dobra, jest stuwa, więc no bosko, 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 naprawdę super. Fajnie, cieszę się. Czekajcie, spróbuję znaleźć te litery kontrolne. To mi też powiecie, czy to prawda. G, O Jezu, tu je znaleźć. No dobra, wychodzi na to, że G. <laughs> A, ja ich nie szukam dalej. Jest jedna literka G, więc no... Wait. Moje kaczory. <laughs> Fajnie, stuwa wpadła, więc zarąbiście, super. No a jeszcze brylanty nam zostały, więc... No miejmy nadzieję, że w brylantach coś będzie, ale tak czy siak fajnie, bo chociaż mały plusik już jest. Brylanty z numerem pięć. Tak jak dwa brylanty, czy tam trzy, tfu, <laughs> dwa brylanty, trzy brylanty, trzy korony, to jeszcze nigdy nie miałam, więc zobaczymy. Różyczka, dzwonek, bransoletka, dzwonek, kufer, kufer, kolczyk, no, strollowali. Świnka, prezent, torebka, prezent, złoto, złoto, och, już myślałam, czekolada, szminka, tron, brylant, moneta, worek, kalepusz, klucz, zegarek, zegarek, czekolada, brylant, ach, safe, róża, bransoletka, to nie muszę z tej strony. Dobra, jeszcze troszkę odgiąć. Hmm, chyba będzie widać, będzie widać, co? Sprawdźmy. Pierścionek, garnek, trofeum, trofeum i... Ach, safe, kurczę. Pierścionek, trofeum, prezent, tron, ale szarpnęłam. Portfel, portfel i... O Jezu, perfum. Naszyjnik podkowa, zegarek, naszyjnik, perfumy perła. No, sprawdźmy dalej. Perfumy, lustro, portfel, kolczyk, torba, okulary, korona, korona, będzie trzecia korona? No, nie ma. Cholera jasna, no. Ale się chciałam cieszyć, ej. <laughs> Czekolada, lustro, klucz, dzwonek, safe, moneta, worek, kapelusz, kufer, podkowa. No to został nam bonus, a w bonusie trefl. <laughs> Tego mi tu szkoda. W grze dwudziestej piątej, kurczę, zobaczcie. Dwie korony, a gdzie trzecia, no? <laughs> No ale nic, czekajcie, no sprawdzę jeszcze kontrolne. Jakie znajdę. <laughs> Ja i szukanie kontrolnych, słuchajcie. A tam, pies drapał.
Fajnie. dziewięćdziesiąt złotych wydane, ale portfel przyniósł stówkę, więc jestem dychę na plusie. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i trzymajcie kciuki za następne drapingi. Zapraszam do komentowania, subskrybowania mojego kanału, ponieważ niedługo pojawi się konkurs. Tak więc zapraszam. Pa!